Devarim, Deuteronomium, rozdział dwudziesty pierwszy, jeden. Jeżeli znaleziony będzie zabity na ziemi, którą Jahwe Elohim Twój oddaje Ci w posiadanie, leżący na polu, a nie wiadomo, kto go zabił. Dwa. Wyjdą wtedy starsi Twoi i sędziowie Twoi i rozmierzą do miast, które wokoło zabitego. Trzy. A miasto, które okaże się najbliższym zabitego, wezmą starsi miasta tego jałowicę, którą się nie posługiwano, która nie ciągn- ciągnęła jeszcze w jarzmie. Cztery. I zawiodą starsi tego miasta ową jałowicę w dolinę niewzruszoną, która nie zaorana ani zasiana, i załamią tam kark jałowicy w dolinie. Pięć. I przystąpią kapłani, synowie Lewi, gdyż wybrał ich Jahwe Elohim Twój, aby mu służyli i błogosławili w imieniu Jahwe, a według orzeczenia ich rozstrzygany zostaje każdy spór i każde uszkodzenie. Sześć. A wszyscy starsi owego miasta, najbliżsi zabitego, umyją ręce swoje nad jałowicą, której kark załamano w dolinie. Siedem. I oświadczą i powiedzą: ręce nasze nie przelały krwi tej, a oczy nasze nie widziały. Osiem. Wybacz ludowi Twemu, Jezraelowi, któryś wyzwolił Jahwe, a nie dopuszczaj krwi niewinnej pośród ludu Twego, Jezraela. I niechaj wybaczoną im będzie ta krew. Dziewięć. A ty ścieraj krew niewinnego spośród siebie, jeżeli chcesz czynić, co prawe w oczach Jahwe. Dziesięć. Gdy wyruszysz na wojnę przeciw wrogom twoim, a wyda ich Jahwe Elohim twój w ręce twoje i zabierzesz z nich do niewoli. Jedenaście. A zobaczysz między zabranymi niewiastę nadobnej postaci i rozmiłujesz się w niej i zechcesz pojąć ją sobie za żonę. Dwanaście. Wtedy wprowadzisz ją do domu twego i niechaj ostrzyże głowę swą i obetnie paznokcie swoje. Trzynaście. I zdejmie szatę niewoli swojej i z siebie i zamieszka w domu twoim, opłakując ojca swego i matkę swą przez miesiąc czasu, po czym możesz przyjść do niej i pojąć ją, aby została żoną twoją.
czternaście. A gdyby nie podobała ci się więcej, puścisz ją wedle woli swojej, ale nie sprzedasz jej za pieniądze. Nie panuj nad nią za to, żeś zhańbił ją. Piętnaście. Gdyby miał kto dwie żony, jedną kochaną, a drugą znienawidzoną, i urodziłyby mu synów, kochana i znienawidzona, a byłby syn pierworodny znienawidzonej. Szesnaście. Wtedy rozdzielając między synów swoich, co posiada, nie będzie mógł dać pierwszeństwa synowi ukochanej nad synem znienawidzonej pierworodnym. siedemnaście. Lecz pierworodnego syna znienawidzonej uzna, aby mu oddać cześć, część podwójną wszystkiego, co u niego się znajduje, ponieważ on pierwiastkiem siły jego, jego jest prawo pierworodstwa. osiemnaście. Jeżeli by miał kto syna rozpustnego i krnąbrnego, który by nie słuchał głosu ojca swego i głosu matki swojej, a karcili go, ale nie słucha ich. dziewiętnaście. Wezmą go wtedy ojciec i matka jego i zaprowadzą do starszych miasta i do bramy mia- miejsca swego. dwadzieścia. I powiedzą do starszych miasta swego: ten syn nasz rozpustny jest i krnąbrny, nie słucha głosu naszego, żarłok jest i opój. dwadzieścia jeden. I ukamionują go wszyscy mieszkańcy miasta jego kamieniami na śmierć. I tak wyplenisz zło spośród siebie, a cały Israel usłyszy i ulęknie się. dwadzieścia dwa. A gdyby znalazł się na kim grzech śmiertelny, a stracony by został, a powiesiłbyś go na drzewie. dwadzieścia trzy. Niechaj nie przemocuje tru, no, przenocuje trup jego na drzewie, lecz pochować pochowasz go tegoż samego dnia, bo przekleństwem Elohim powieszony, a nie kalaj ziemi twojej, którą Jahwe, Elohim twój, oddaje ci w posiadanie.